Cześć wszystkim, witam na kanale POPświadomość i dzisiaj zapraszam Was do bardzo takiego osobistego, spontanicznego filmiku. I tak na pewno jak widzicie nazwę tego filmiku, tytuł właśnie filmiku, jest on dosyć kontrowersyjny. A dlaczego? Zaraz Wam opowiem. Pomysł na filmik tak powstał dosyć spontanicznie. W ogóle strasznie mnie denerwuje to, bo nie mogę dzisiaj ustawić kadru. Mimo że tak, no przez to pewnie, że tak jakby nie do końca planowałam to wszystko. Tak, w każdym razie dzisiaj chciałam podzielić się z Wami kilkoma przemyśleniami. I zacznę od pewnych statystyk, że tak powiem. Tak, właśnie weszłam na swojego Goodreadsa i przedstawię Wam kilka statystyk, moich statystyk. 2021 rok, 56 przeczytanych książek na 30. 2022 rok, 48 książek przeczytanych na 45, które sobie zaplanowałam. Obecnie 2023 rok, 86 książek na 52 zaplanowane. I teraz tak, dlaczego o tym mówię? Mówię, żeby się pochwalić. Szczerze mówiąc, nie mówię tego, <laughs> żeby się pochwalić, a wręcz przeciwnie. Pokazać Wam, że kinda jest to problem. Ja nie staram się nie dzielić jakoś bardzo tak osobiście swoimi jakimiś tam problemami, swoimi dziwnymi zaprzeszłościami i tak dalej. Ale dzisiejszy filmik, tak dzisiejszy, nie wiem, taka aura i to wszystko trochę mnie zainspirowało do tego, żeby pogadać z Wami. W tym roku zaczęłam terapię. Tak, no po prostu zaczęłam, poczułam potrzebę, że to jest czas na to, żeby właśnie zadbać o siebie, o swoje zdrowie psychiczne. I ostatnio właśnie na terapii doszłyśmy razem z moją panią terapeutką do wniosku, że mam problem z eskapizmem. Uciekam do książek, żeby uciec jakby od tej realności, od tego życia codziennego. No i fakt, trochę tak jest. Zwłaszcza jeżeli czytam fantastykę, to są nowe światy, to w ogóle super. Jak czytam romanse, to są to miejsca, które, jakby zdarzenia, które się nigdy nie wydarzą w moim życiu, przynajmniej jakoś, no to są bardzo nierealne zdarzenia, a gdzieś tam powiedzmy moja podświadomość bardzo by chciała, żeby coś takiego się stało. I jeszcze może Wam przedstawię mniej więcej tak.
I powiem Wam jeszcze tak, ja czytam książki od kiedy właściwie zaczęłam składać litery. Jakoś tak zawsze właśnie mnie się znajdowało z książką. Jeżeli kojarzycie ten motyw dziecka, które czyta książkę przy obiedzie, to byłam ja. Przyznaję się, <laughs> czasami tak też się zdarzało, że dosłownie czekałam tylko, aż się skończy obiad, żeby czytać książkę, albo siedzieliśmy u moich dziadków przy stole, jedliśmy obiad, a ja gdzieś tam pod stołem czytałam. Także tak, to był mój totalnie klimat i ja bardzo kocham czytać książki. Miałam długą przerwę, była to mniej więcej w okresie studiów i nie wiem, czy to też nie zahaczało o końcówkę liceum, ale to było gdzieś około studiowe, kiedy właśnie nie przestałam czytać książki na no, z 4 lata, myślę, że spokojnie można powiedzieć. No i w czasie pandemii chyba zaczęłam czytać na nowo. I właściwie zaczęło się od tego, że no ja zawsze mówiłam, że najlepszym prezentem dla mnie na urodziny, na święta są książki. Zawsze sobie wybierałam książkę, jakąś tam wysyłałam ludziom, znajomym, rodzinie, którą książkę chcę, jakąś tam listę zawsze robiłam i ludzie wiedzieli. No niektórzy to zgadywali, co mi się będzie podobać, niektórzy właśnie wybierali z tej listy i często po prostu ja czytałam, nie wiem, jedną, na tym zastoju czytelniczym powiedzmy, czytałam może jedną, dwie, w sumie nie wiem dokładnie ile, kilka książek w roku, może z 5 max. I chyba to wszystko zaczęło się od 7 śmierci Evelyn Hardcastle, że przypomniałam sobie o miłości do czytania. I na pewno jedną z książek, która rozbudziła dalej moją miłość do czytania, była książka Historia naturalna smoków. I wtedy jakby pierwszy raz świadomie kupiłam, przeczytałam, zakochałam się w fantastyce. Ponieważ ja mam love-hate relation, że tak powiem, z fantastyką w moim jakby przeszłym życiu, ale nie chcę, to nie jest temat na dzisiaj. W każdym razie tak to się zaczęło i od Historii naturalnej smoków właściwie regularnie kupowałam książki, czytałam i na nowo po prostu rozkochiwałam się w literaturze. I pochłonął mnie bakcyl. Potem była właśnie reread Harry'ego Pottera, który, jak wiemy, zapoczątkował moją kolejną obsesję Potterową, kolejną obsesję w moim życiu, bo to już była chyba trzecia czy czwarta, która trwa do dzisiaj. I no też dlatego jesteśmy tutaj wszyscy razem i tu na kanale, i na Popświadomości, na Instagramie, no i obecnie też na TikToku. I to wszystko jakby zawdzięczam tej miłości do Harry'ego Pottera, ale właściwie tak naprawdę książkom, które czytałam wcześniej, także tak to się wszystko zaczęło.
I teraz to, dlaczego się tu zebraliśmy, dlaczego nienawidzę być książkarą, dlaczego nienawidzę tego, kim powiedzmy się stałam, kim jestem obecnie, jeżeli chodzi o czytanie książek. Kiedyś literatura dla mnie była czymś wyjątkowym. Czytałam młodzieżowe rzeczy, typu Pamiętnik Księżniczki oczywiście. Czytałam takie właśnie bardzo dziewczęce rzeczy jak Szkoła Gwiazd. Och, to była obsesja dla mnie. Z moją przyjaciółką z podstawówki właśnie bawiłyśmy się często w Szkołę Gwiazd. Pamiętam, że też ją prezentowałam jako jedną z książek, którą miałam jakby jako lekturę szkolną <laughs> w podstawówce, bo wybieraliśmy jedną książkę wtedy. No i Eragon wygrał tak swoją drogą. Tak, ale Szkołę Gwiazd wtedy prezentowałam. To były niesamowite czasy. Potem właśnie przyszły czasy wampirów, wampiryzmu. Ja Zmierzchu nie czytałam, bo pierwsze kilka stron mnie totalnie odrzuciło od siebie. Nie podoba mi się styl pisania Stephenie Meyer. Ale Pamiętniki wampirów totalnie mnie w sobie rozkochały, mimo że trzecia część to jest już topór. To źle wspominam. Ale tak. I kiedy zaczynałam się rozkręcać w bardziej młodzieżowe, starsze książki, wtedy przyszła też miłość do literatury pięknej, kryminałów, o przede wszystkim kryminałów. I to jest klucz tego wszystkiego. Ja mam w sobie niesamowite pokłady takiego pożądania wręcz literatury pięknej. Wręcz też mam ochotę wrócić do kryminału, do tych detektywistycznych książek, które zawsze gdzieś w moim życiu były, ponieważ też moja mama i moja babcia czytają książki właśnie w tym klimacie głównie, to też myślę, że dlatego tak chętnie czytam te książki i tak bardzo do nich gdzieś tam chcę wrócić, bo mi się też z nimi kojarzą i też kojarzą się z tymi moimi czasami, kiedy chciałam być antropologiem sądowym, czy pracować właśnie w policji w wydziale śledczym, czy być toksykologiem, czy patologiem, no po prostu dla mnie to była taka wymarzona praca wtedy. I kochałam te książki. I co jest jakby nie tak? Dlaczego ja Wam opowiadam o tym wszystkim? Bo doszłam dzisiaj do realizacji, że nie lubię czytelnika, którym się stałam. Czytelnika podatnego na opinie innych. Czytelnika, który sugeruje się popularnością, bo bądź co bądź obecnie żyjemy w czasach, gdzie promocja książki wygląda zupełnie inaczej niż wyglądała jeszcze 5 lat temu. Ja pamiętam, że właściwie jeszcze chyba 2 lata temu to było tak, że ja naprawdę wchodziłam na stronę Empiku i patrzyłam na premiery książek i na tej podstawie wybierałam książki, które chcę przeczytać. A obecnie to często jest dyktowane popularnymi książkami, które się pojawiają gdzieś w mediach społecznościowych, czy książkami polecanymi przez moich ulubionych twórców. Jakby rozumiem, to też jest jakby ten format na to pozwala, ma promować tytuły, książki, zachęcać ludzi do tego, żeby czytali. No ja sama to robię tutaj obecnie, nawet teraz Wam o tym mówiąc, oglądając wcześniejsze filmiki na pewno to wiecie. Także jestem totalnie za tym, tylko że idę w stronę, w którą nie chcę iść do końca. Chciałabym na nowo odkrywać książki, o których nic nie wiem, o których nie słyszę żadnych opinii, książki, którymi nie muszę się prześcigiwać, że nie muszę znać tej książki, żeby być w bookmediach. Ja na przykład przez to, że nie czytałam żadnej Sary J. Maas poza Szklanym Tronem pierwszą częścią, bardzo chcę przeczytać Dwory, ale to jest tylko dlatego, że wszyscy o tym mówią. I dosłownie to jest teraz, to jest właśnie to, że przez to też, że mam bardzo dużo tytułów wszędzie, z każdej strony, po prostu każdy mówi, że to jest super, to jest super, to jest super. Mamy milion premier różnych książek, mniej lub bardziej jakościowych. To jest przytłaczające. I okropne jest to, że mam tyle książek, tytułów na półkach, które naprawdę chcę przeczytać, naprawdę chcę się zapoznać z nimi, ale nie jestem w stanie, bo po pierwsze coraz więcej nowości, coraz mniej czasu, bo jednak teraz jestem na takim etapie życia, że nie mam czasu, tak jak jeszcze rok temu, 2 lata temu, na czytanie książek tyle, ile czytam, mimo że czytam teraz więcej książek, ale dlatego, że audiobooki do tego doszły. I ten eskapizm w moim wypadku też się właśnie tam zapowiada. To są książki, które czekają na mnie od roku, kilku miesięcy, 2 lat. No, to przykładowe. To akurat przeczytane poza tą Jennette McCurdy. Tak, ale przeraża mnie to, że nie jestem już czytelnikiem takim, jakim byłam. Książki, które wybieram, są bardzo lekkie. Są czasami infantylne, czasami są złe, czasami są takie, że przeczytam i zapomnę. W tym roku, jak patrzyłam na swojego Goodreadsa, tak naprawdę jest może jedna książka, która w jakiśkolwiek sposób wpłynęła na mnie.
Tak, mam cudowną serię braci Bergman. Uwielbiam ich. To są najlepsze romanse na świecie. Ale to nie są książki, które zmieniły moje życie. Zmieniły moje życie, jeżeli chodzi o literaturę romantyczną. Jeżeli chodzi o romans jako gatunek. Pokazały mi, że każdy może kochać, że pomimo różnych przeciwności losu człowiek może znaleźć tą drugą połowę, może być sobą w połączeniu z kimś innym. Bycie niedoskonałym jest doskonałe i to jest fantastyczne. I jestem wdzięczna Chloe za to, że napisała te piękne książki, te piękne opowieści i one zostaną ze mną przez jakiś czas na pewno i będę do nich wracać. Tylko to nie jest książka pokroju na przykład Frankensteina, która ze mną siedzi i ja analizuję ją w głowie. To nie jest książka pokroju Szkarłatnej Litery, która mnie jako amerykaniście porwała serce i pokazała to, co jest wyjątkowe w Stanach Zjednoczonych, w tym społeczeństwie, które jest zbudowane na fałszu, hipokryzji i zabobonach. No to jest niesamowite. I nie przeczytałam żadnej książki w tym roku, która by wpłynęła na mnie w ten sposób, w którym wpłynęły inne książki. Ja nie chcę teraz dyskredytować książek, które przeczytałam w tym roku, bo poświęciłam im czas, poświęciłam im moją głowę, że tak powiem. Ja mam analityczny umysł, więc jakby ja je bardzo analizuję i zastanawiam się nad nimi dosyć mocno. I brakuje mi tego, żeby mieć taką intelektualną ucztę, że brakuje mi tego, żeby się skupić. Ja uciekam w te proste lektury, te lektury, które napisane są dosyć łatwym językiem, ponieważ wiem, że je przeczytam w 2 dni, ponieważ wiem, że przy nich mogę się odmóżdżyć i to jest na duży plus, ja jestem jakby za. Ale pamiętam, jak jeszcze chyba z 2 miesiące temu patrzyłam na Goodreadsa mojego, przeglądałam go. No i sobie myślę, no ale kogo wybiorę na ulubieńca na przykład roku? Czy to jest chociaż jedna książka, którą mogłabym nazwać moim ulubieńcem roku? Mogłabym, bo wybiorę takie książki właśnie załóżmy jak Bracia Bergman, czy nie wiem, Icebreaker, tylko w wersji angielskiej, czy Ludzi, których spotykamy na wakacjach na pewno, które przeczytałam w tym roku i podobały mi się i są jakby ulubieńcami ze wszystkich książek, które przeczytałam, z 86 książek, które przeczytałam, ale z 86 książek, które przeczytałam, nie ma tej jednej, jedynej, wyjątkowej perełki po prostu mojego życia. To mnie przeraża. To mnie przeraża, w którą stronę ja idę jako czytelnik. To za to właśnie nienawidzę się jako czytacza, jako osobę czytającą. To nie jest to, co czułam kiedyś czytając. Teraz czuję presję, ponieważ muszę napisać recenzję, ponieważ jest nowy tytuł i muszę go po prostu poznać, bo wszyscy będą o nim mówić. Nie o to chodzi. Ja zaczęłam słuchać Fourth Wing, żeby wiedzieć, o czym ludzie mówią. A po jakimś czasie jakby zauważyłam, że ja odpływam gdzieś indziej myślami i nie wiem, czy to książka mi się nie podoba, czy to ja nie potrafię się skupić na tym, czy o co chodzi. I chcę, droga Wiktorio, chcę, żebyś czytała to, co naprawdę masz ochotę. Kocham Arsène Lupin i myślę, że jeżeli w tym roku bym przeczytała Arsène Lupin, to to byłby mój ulubieniec, ponieważ kocham go. Sherlocka Holmesa tak samo, uwielbiam te powieści. Bardzo lubię Anetę Jadowską i Katia, którą teraz czytam, naprawdę też jest fajną rozrywką. Ale to też właśnie nie są książki, no może jeszcze Arsène to jest ta książka. Ale to nie są książki, które robią wywrót w mojej głowie. Brakuje mi strasznie tych wrażeń. Stuart Turton to jest przecież mój ukochany autor. Już się nie mogę doczekać marca, kiedy on wyda książkę kolejną. I ja wiem, że to on będzie na przykład tym moim ulubieńcem. To wiem, że ta książka na mnie mocno wpłynie. I tak, rozumiem też, że na mnie romanse wpływają emocjonalnie. Emocjonalnie jestem mega, mega zadowolona z tego, co mam, tego, co osiągnęłam. Z tego też, jak się rozwinęłam sama emocjonalnie dzięki terapii, dzięki książkom, które teraz czytam, no to jest niesamowite. Ale nie ma tego czegoś. Nie ma tej magii niewiedzy, tej magii odkrywania. Ja często się łapię na tym, że czytam książkę, ale nie jestem w 100% zaangażowana w to, co czytam. I to też mnie przeraża, bo czytam po to, żeby się zanurzyć w historii, żeby żyć życiem bohaterów, żeby żyć w tym świecie, który tam jest, a mnie tam nie ma. Ja jestem, wiem, co się dzieje, ale jestem jak duch. Dosłownie, jak czytam niektóre książki, to one mi się podobają bardzo, ale jednocześnie jestem jak taki duch, że jakby nie potrafię tej imersyjności uzyskać. I nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi i nienawidzę. To są bardzo, wiem, że to są bardzo duże słowa, ale nienawidzę tego uczucia.
Nienawidzę tego, że jestem przebodźcowana, że książek jest multum, że chcę wszystko naraz teraz. Za jaką cenę? Dlaczego ja chcę tego wszystkiego naraz teraz, w tym momencie, żeby móc porozmawiać z kimś na temat najnowszej premiery? Czy to jest dlatego, że chcę znać po prostu to, o czym mówią ludzie? Czy chcę mieć ucztę czytając? Po co ja to robię? To jest pytanie, na które właśnie nie potrafię odpowiedzieć w tym momencie. Kocham czytać książki. Kocham książkę. Kocham dotykać książek, wąchać książek. Teraz mam przytkany nos, więc kartkować książki. Uwielbiam to. Ale coś się zmieniło. Może to też przez audiobooki, które zaczęłam słuchać, żeby jeszcze więcej poznawać historii. Może to przez pęd, może to przez bodźce, może przez ludzi, którzy są tutaj w mediach społecznościowych, których uwielbiam, ale czasami ja po prostu nie mogę. I z jednej strony bardzo się cieszę z tego, co mam i jestem wdzięczna za to, jak się rozwinęłam właśnie w tych mediach społecznościowych, dokąd doszłam, gdzie jestem, a jednocześnie czuję się, jakbym spadała, jakbym nie doceniała tego, co mam, jakbym wszystko, łapała się wszystkiego, trochę coś takiego, że ja chcę jak najwięcej, jak najmniejszym kosztem. A czasami jednak warto przeczytać książkę w miesiąc, a nie w 2 dni. Nienawidzę tym, kim się stałam jako czytelnik. Nienawidzę tego, gdzie po prostu mnie zaprowadził jakiś pęd, jakaś chęć poznania wszystkich historii, że aż ja takie chłonę, a często nawet nie pamiętam, czym one są. Jest mi smutno z tego, że zrezygnowałam trochę z kryminałów, że zrezygnowałam z grozy, że zrezygnowałam z literatury pięknej, z cięższych tekstów, z reportaży, ponieważ jedyną osobą, którą mogę winić, jestem ja sama. Ale Zostawiam Was z tym wszystkim. Powiedzcie mi, jakie Wy macie odczucia, jeżeli chodzi o współczesny czas, świat, współczesne książkowe media, współczesnych ludzi czytających. Ja się trochę otworzyłam późną porą, bo jest bardzo późno, jestem bardzo zmęczona, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi i mówiłam w miarę składnie. No, więc tak, dzięki, że słuchaliście. Jeżeli dotrwaliście tutaj, to naprawdę chapeau bas, dzięki wielkie. No, mam nadzieję, że będzie więcej takich rozkmin życiowych i więcej takich pogadanek. Jeżeli Wam się podoba, to koniecznie dajcie znać. I dajcie znać mi, jak Wy się czujecie w tym książkowym świecie. No a tymczasem życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Czytajcie same dobre książki i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!